Jesteśmy na plantacji pomidora gruntowego i trzeba podkreślić wagę wapnowania gleby przy takiej uprawie. Wiadomo, warzywa wymagają wysycenia wapniem po to, żeby mieć smak, zapach, żeby to wszystko wyglądało, żeby był wigor rośliny. No i bardzo istotna sprawa, właściwości przechowalnicze, czyli po zbiorze warzywa dłużej pozostają jędrne, świeże, lepiej znoszą przechowywanie, jakieś długie transporty. No inna sprawa, jak od razu trafiają do przetwórstwa. Wtedy istotna sprawa to są te walory smakowe, smak, zapach, aromat i tak dalej. Jeśli wapnować, to wapnować czymś, co jest skuteczne, czyli preparaty, środki wapnujące, które szybko trafiają do kompleksu glebowego, a z kompleksu glebowego rośliny systemem korzeniowym ten wapń pobierają i wbudowują we własne struktury. Takim ciekawym nawozem wapniowym jest nawóz Organicalc na bazie hydratu wapnia, który bardzo szybko właśnie trafia do kompleksu glebowego, jest rozpuszczalny w wodzie i skuteczność takich zabiegów jest bardzo wysoka. Drugi nawóz, który tutaj też promujemy, to jest kreda węglowa z humusami, tradycyjna, taka jeziorna kreda, miękki kalcyt, ale właśnie z naturalnym dodatkiem leonardytu, czyli kwasów humusowych, które też poprawiają strukturę gleby na takiej plantacji. Także dzisiaj promujemy zdrowy styl życia, warzywa, ale też takie warzywa fajnie napompowane składnikami naturalnie, które pochodzą z gleby.